Siemaneczko, z tej strony Robek, a to kolejny odcineczek z gry Farming Simulator 2017. A w dzisiejszym odcinku lecimy z gruberowaniem, z uprawą po orce. Jak widać, mam tu, jak mówiłem, wtedy żeśmy orali tą rzodkiew, to właśnie już jest była skończona zaorana i teraz lecimy właśnie z uprawą, będziemy to uprawiać. Mamy trochę pola do uprawiania. Zestaw to jest New Holland T5 150 oraz Horscha Gruber Terrage 4FX. I dlaczego zapytacie się mnie, dlaczego, Robek, wziąłeś New Hollanda, chociaż masz Valtrę, Valtra jest większa, mocniejsza i choćby ma szerokie opony. Już wam mówię, New Holland akurat był wolny, a Valtrę mam na serwisie, bo Valtra mi się zepsuła i Valtra jest na serwisie i po prostu musiałem uprawić pole. No a że nie mam takiego, można powiedzieć, mocniejszego ciągnika, żeby tego Horscha uciągnąć. Dlatego właśnie się postanowiłem, że wezmę New Hollanda i będę robił New Hollandem. No ale że ma cienkie opony, no może zobaczymy, może teraz na razie nie ma okresu pryskania, ani rozsiewania nawozu, bo na razie jak widać wszystko trzeba zaorać i zagruberować. Także może zmienię na szerokie opony w New Hollandzie. Ale no to naprawdę się wszystko zobaczy. Wiem, nie ma, po prostu nie ma na razie czasu na, nie mam na razie czasu na sianie, pryskanie i tam takie pierdoły, dlatego może cienkie opony na razie nie są potrzebne mi w New Hollandzie, ale po prostu, nie no, Valtra ma mi przyjść już za 2 dni z serwisu, mają mi ją przywieźć, tam mi się zepsuło coś, cały ogólnie ten joystick do zmieniania biegów, coś się tam porąbało i porąbało się hydrozawory do włączania przedniego napędu i blokady mostu, po prostu się jakoś tako coś się im odmyśliło i po prostu nie działają. I właśnie to mi się już stało przy oraniu. Jak kończyłem orać drugie pole, no to właśnie już te biegi zaczęły coś strasznie ciężko, ciężko wchodzić i No i właśnie cały czas mi się grzebał, włączałem napęd, włączałem blokady wszystkie mostu i on po prostu nie szedł, nie szła ta Valtra. I po prostu wziąłem, że jest serwis, no to po prostu wziąłem, oddałem ją na serwis, niech ją naprawiają, nie? Wziąłem później, bo zaorałem, no kończyłem drugie pole, tam mi dostało może jakieś 2-3 razy przejechać na tym drugim polu. No i właśnie skończyłem, no ale z wielką biedą skończyłem. No i właśnie wziąłem New Hollanda, zapiąłem do tego Kuna, no i pojechałem na to pole, bo tu już jest zaorane i zakultywowane, no i wziąłem New Hollanda, włączyłem napęd, włączyłem blokady, no i idzie, no i naprawdę była różnica, było czuć różnicę między właśnie Valtrą a New Hollandem, a New Holland jest mniejszy niż Valtra. Dlatego właśnie no oddałem na serwis, niech naprawiają po prostu i żeby traktor mi jak najszybciej przyszedł, gdyż po prostu jest multum roboty, a ja w tym momencie na gospodarce mam tylko dwa ciągniki, czy mam New Hollanda i mam Case'a. Case jest w tym momencie jest u sąsiada, bo pożyczyłem sąsiadowi, bo coś tam robi przy rozrzucaniu obornika i po prostu potrzebował drugi ciągnik do wywożenia. No i dałem mu, pożyczyłem mu tego Case'a, no i po prostu teraz można powiedzieć dostał mi tylko New Holland i dlatego właśnie można powiedzieć wszystko robię New Hollandem. Skończyłem sadzić to pole, bo tak, skończyłem to pola, tak, to pole, tak, skończyłem sadzić, no to od razu wziąłem sadzarkę, oddałem i wziąłem się za właśnie robotę w polu New Hollandem. No trudno, cienkie opony cienkimi oponami, no ale jakoś sobie daje radę ten New Holland. Zobaczymy po prostu jak w innych robotach. Jak mi odda sąsiad Case'a, no to zaraz się bierzemy, będziemy siać jakieś tam pola. Po prostu nie ma na co czekać. A no, po prostu trzeba robić robotę, a po prostu nie ma zbytnio czasu. I co tam jeszcze wam powiedzieć? Na pewno w tym momencie, kiedy wy to oglądacie, ja w tym momencie to pobieram sobie nową mapę do Farming Simulator 17, jest to mapa Old Stream. Tak ją właśnie pobieram, bo jest mała, ma jakieś 118 chyba mega. Także ją pobieram na testy, ja jej nie pobieram na serię, tylko ja pobieram po prostu na testy, sprawdzić jak tam wygląda ogólnie, wyglądają mapy dodatkowe do Farminga 17. Właśnie zacząłem ją pobierać. W tym momencie jak wy to oglądacie, no to ja ją pobieram, tą mapkę. Ona tam pokazuje mi, jak zacząłem nagrywać, pokazywało mi jakieś 20 minut, także coś czuję, że gram ten odcinek, zobaczę, wyrenderuję głos w Audacity i zobaczę, pewnie już będzie pobrana, ale nie będę się jeszcze bawił, wezmę jeszcze nagram jakiś drugi odcineczek i Wtedy zobaczę, jak to będzie ta mapka wyglądała. Naturalnie, jeżeli będziecie chcieli, piszcie w komentarzach, czy będziecie chcieli jakąś drugą serię, powiedzmy, o jak w tym momencie na drugiej mapce, jak pobieram w tym momencie tego Old Streama na innej mapce i czy chcecie, powiedzmy, na jakichś tam innych modyfikacjach, jakiś ciągnik, nie ciągnik, modyfikacje maszyny, jakieś modyfikacje, czy chcecie właśnie, żeby po prostu, można powiedzieć, robić drugą serię na przykład z widzami, bo tam widziałem Hubert się znowu, nie, przepraszam, nie Hubert, tylko Bercik, także zgłasza się tam, ale to nie bójcie się, TeamSpeak będzie podany, tak, TeamSpeak, nie mówię o Skype'ie, bo Skype to już jest przyszłość, nieaktualne, nie, nie, nie. TeamSpeak będzie podany w komentarzu, nie w komentarzu, tylko w opisie pod tym filmem będzie dodany TeamSpeak, a jak zapomnę po prostu dać, to wam napiszę komentarz. Będzie dodany TeamSpeak, dlatego słuchajcie dokładnie, że będzie TeamSpeak, a nie piszcie w komentarzach właśnie o Skype'a, bo naprawdę Hubert mi pisze o Skype'a, a ja ci mówię w tym momencie, że Skype'a ci nie podam, bo Skype to nie jest rzecz do gadania i ja ci w Skype'ie nie będę go podawał w tym momencie. Dlatego właśnie mówię, będzie w opisie, jak nie zapomnę dać w opisie z TeamSpeaka, to dam w komentarzu TeamSpeaka, po prostu żebyście się zgadali. Ja jestem czwartek wieczór, piątek wieczór, nie, piątek wieczór, sobota wieczór i niedziela wieczór. Jestem powiedzmy, no i we wtorek jak mam czas, ale we wtorek rzadko. Także piątek wieczór, sobota wieczór i niedziela wieczór jestem do waszej dyspozycji. TeamSpeak będzie podany, będziecie mogli sobie wbijać, gadać. Będę wtedy w tych godzinach do waszej dyspozycji, będę najprawdopodobniej od powiedzmy tam, nie wiem, 18:30, 18, zależy, naprawdę, powiedzmy w czwartki będę, w piątki będę od 18 do 20, niekiedy może pójść trochę wcześniej do 19, bo tam wiecie jak to wychodzi, do 19, w soboty będę od no też 18, powiedzmy już do 20, no i w niedzielę tak samo do 18 do 20 będę do waszej dyspozycji. Po prostu, znaczy akurat dzisiaj w sumie jest niedziela i jest 15. To może od 15 do od 15 do 17. Nie, jest 17, nie 15. Od 17 do 16, do 17 do 18, nie wiem, od 5 do 6 albo od 6 do 7. Zobaczymy to wszystko po prostu, jak to wyjdzie z czasem. Na pewno mówię wam, piątki, soboty, niedzielę, te 3 dni będę dla was, po prostu ja też muszę mieć chwilę swojego czasu. Jeżeli mnie nie będzie na TeamSpeaku, po prostu nagrywam albo jakieś tam inne rzeczy, po prostu zobaczymy to wszystko, jak to się ogarnie.
Mapy, nie mapy, na razie jak mówiłem, map mam 0, 0 modyfikacji. Czy na razie dotychczas, bo jak mówię, teraz tą mapę pobieram, także zbytnio modyfikacji więcej nie będę pobierał. No i jedynie, że jeżeli ta mapa mi się spodoba, to właśnie będziemy prowadzić serię, no to na pewno jakieś tam modyfikacje będą pobrane, ale to na pewno wszystko będziecie się dowiadywać na bieżąco w odcinkach. Jeżeli będziecie chcecie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym wam zrobił prezentację tej mapki, co właśnie pobieram. Jeżeli chcecie, to naturalnie zrobię wam ją prezentację. I na pewno jak wam się spodoba, mi się spodoba, to na pewno zrobimy serię. No to jest old stream, no to może jakieś na starych maszynach. Zobaczymy wszystko. Tak, na pewno jakaś musi być seria polska, ale to wszystko okaże się po prostu, jak wyjdą modyfikacje polskie. Jeśli wyjdzie mapa polska, naturalnie wszystko będzie na bieżąco. Wiemy, że jakieś są tam polskie mapy, ale ja na razie chwilę gram na oryginalnej, chyba że będziemy prowadzić tą serię i tą serię, czyli raz odcinek raz odcinek z tej mapy, raz z tamtej, znowu z tej. Wiecie, o co chodzi. To jest akurat coś głupiego w tym New Hollandzie, popatrzcie. Popatrzymy w tym kącie, w taki kąt, to jest fajnie, spoko, jest New Holland, koło się łączy z piastą. Powiedzmy, a jak patrzymy tak, to widzimy, że jest szpara, jest taka wielka szpara pomiędzy tymi, a jak patrzymy pod takim kątem, już jej nie ma, a jak tak popatrzymy, to już jest ta szpara, także z przodu jest chyba, o właśnie, z przodu jest tak samo, patrzymy pod innym kątem, po prostu to jest niedopracowane chyba, dlatego na cienkich oponach, muszę zobaczyć, jak jest na szerokich oponach, jest po prostu niedopracowane. Dobra, teraz w sumie kończymy przejazd i będziemy pewnie kończyć odcineczek, bo muszę zobaczyć, może się już pobrała mapa, może ją wrzucę. I dobra, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych odcineczków. Na razie!